Ale zanim przejdziemy do następnego meczu z Kazachstanem, do tego zgrupowania, no to w międzyczasie mieliśmy mecze towarzyskie i to z dosyć egzotycznymi rywalami. Na początku Kamerun, jaki będzie następny, to zaraz zobaczycie. No i jak teraz widzicie, ten skład, na którym wyszedłem na to spotkanie, bardzo rezerwowy, praktycznie na każdej pozycji jest inny zawodnik niż to było w przypadku meczów eliminacyjnych, no bo chciałem dać szansę niektórym piłkarzom, którzy no nie mieli szans się pokazać w tych spotkaniach kwalifikacyjnych do Euro, oraz powołałem kilku nowych piłkarzy, których po prostu chciałem sprawdzić, jak Kozłowski czy Szysz, no jeszcze ktoś tam by się... Aha, jeszcze Mateusz Klich, który no tak jak w rzeczywistości został pominięty, no to tutaj w tej serii również z jego usług zbyt często nie korzystam, no w zasadzie to był pierwszy raz, kiedy go powołałem, no ale skupmy się na spotkaniu 1-1. Karol Świderski zdobywcą pierwszej bramki, no i tutaj widzimy, no pięknie to zrobił. Możecie podważać to, czy że gram na Ultimate, no ale tak rzeczywiście jest. No i następne spotkanie, jeszcze bardziej egzotyczny rywal, Syria. Nawet nie wiem, czy to w ogóle byłoby możliwe, żeby <laughs> rozegrać takie spotkanie, no ale cóż, ta reprezentacja jest w tym modzie, można nią też zagrać karierę, także no komputer uznał, że jak najbardziej z tą drużyną można rozegrać spotkanie. Szósta minuta, uderzenie, ale obok słupka, no i ogólnie muszę wam powiedzieć, że Syryjczycy sprawili mi dużo problemów. Tutaj świetna postawa Skorupskiego w bramce, w zasadzie przed bramką, no bo musiał wyjść i przeszkodzić napastnikowi Syrii. W tym przypadku również, no ci piłkarze mają po 60 ileś overalla, ale równie dobrze mogliśmy już przegrywać 0-2, no jak widzicie po bramce Jakuba Kamińskiego mamy 0-1. No ale cóż, Syryjczycy walczyli cały czas. No i mamy tutaj akcję w 41 minucie, gdzie zbyt łatwo poradzili sobie z naszą obroną, no ale na szczęście w minucie 63 zdobywamy bramkę na 1-2 i wygrywamy to spotkanie. No i okej, jesteśmy po meczach towarzyskich, gdzie chciałem przetestować, tak jak mówiłem wcześniej, kilku piłkarzy. Nie wprowadziłem tutaj do tej głównej kadry zbyt wielu zmian, praktycznie ten skład jest taki, jaki był, jakoś nikt mnie poza oczywiście Karolem Świderskim nie przekonał, no ale on już wcześniej był powoływany, po prostu mnie umocnił w przekonaniu, no, że warto na niego raz na jakiś czas postawić w jakimś spotkaniu. No i tak dla przypomnienia, tak się prezentuje nasza grupa eliminacyjna bez zmian od poprzedniego odcinka. Dobry wieczór ze Stadionu Narodowego Polska, Kazachstan, czwarty mecz Polaków w drodze do europejskiego czempionatu w Niemczech. Dla Państwa komentuje Rafał Rafcialski, Rafciu, zwał jak zwał.
Tak prezentuje się tabela naszej grupy. Kazachstan, zaskoczenie, trzecie miejsce, 3 mecze, 4 punkty, wygrana z Finlandią 2-0, czy remis ze Szkocją aż 3-3. Tak dobrej dyspozycji reprezentacji Kazachstanu raczej się nie spodziewaliśmy, ale do tego zaraz skład reprezentacji Polski: w bramce Szczęsny, obrona Bereszyński, Bednarek, Dawidowicz, Kasz, czyli wszystko po staremu. Pomoc Szymański, Moder, Krychowiak, Kamiński, nad nimi Zieliński oraz na szpicy Robert Lewandowski. Praktycznie ten sam skład przez wszystkie mecze eliminacyjne, no ale po co zmieniać coś, co działa? Kazachowie, nie wolno ich lekceważyć, bo pamiętamy ten poprzedni mecz towarzyski z Syrią. Dużo problemów nam sprawiła, także niżej notowanego rywala nie można lekceważyć, tym bardziej, że mamy wspomnienia z Kazachami, jeżeli chodzi o eliminację do jakiegoś dużego turnieju. Pamiętamy przecież eliminację do Mundialu 2018, no i tam w Astanie stworzyli nam Kazachowie problemy. Tak się prezentuje jedenastka gości, którzy będą chcieli wyrwać nam punkty, bo kilka tych punktów już naszym grupowym rywalom wyrwali, ulegli jedynie Włochom 3-1 u siebie. Póki co od dwóch spotkań nie by zaznali porażki. Miejmy nadzieję, że w Warszawie nie będzie wyjątku, no bo strata punktów w tych eliminacjach nam już wystarczy. W poprzednim meczu na Stadio Olimpico w Rzymie z Włochami 1-1. No i to my teraz przy piłce Krychowiak. Krychowiak, mocny pas do Szymańskiego, świetnie to zgrał do Bereszyńskiego, nasz skrzydłowy. Tymczasem Jakub Moder, Piotr Zieliński. Piotr Zieliński już w polu karnym, uderzenie Szajzada, dobra interwencja, to był mocny strzał naszego środkowego pomocnika ofensywnego, no ale ten kąt wydawał się chyba troszeczkę zbyt ostry, aby pokonać bramkarza Kazachstanu. Bednarek bodajże uderzał tę piłkę, dostała takiego kozła, no i niestety nie wpadła. Nie wpadła do siatki, chociaż ta piłka aż tak bardzo słupka drastycznie nie minęła. Liczymy, że nasi środkowi obrońcy wygrają ten pojedynek główkowy, ale teraz świetny odbiór. No bardzo ruchliwi są Kazachowie, grają agresywnie, musimy się wystrzegać błędów. No i Kamiński. Kamiński tutaj już pędzi skrzydłem. Czy pokusi się o jakieś dośrodkowanie na Roberta Lewandowskiego? Ta piłka zgrana, ale jeszcze Piotr Zieliński ma dużo miejsca.
No i to już było takie miejsce w polu karnym, taka sytuacja, gdzie mogliśmy wyjść już na prowadzenie, strzelić pierwszą bramkę. Niestety tak się nie dzieje, 17 minuta, cały czas 0-0, kolejny rzut rożny. Wybita ta futbolówka, tutaj Wasiliew walczy. No i jeszcze Szymański, wiemy, że on jest zwinny, wiemy, że on jest utalentowany technicznie, wiemy, że on potrafi zrobić troszeczkę szumu w tym polu karnym. Moder do Zielińskiego, tutaj do Kamińskiego, chyba było o jedno czy dwa podanie za dużo. Ale póki co wygląda to nieźle, atakujemy, no brakuje tylko tej bramki. Bereszyński już tutaj pędzi. Znów podanie do Roberta Lewandowskiego, ten dorobek strzelecki nie jest tak imponujący. Naszego kapitana, tutaj ciekawe zagranie do Piotra Zielińskiego. No i myślałem, że do 3 razy sztuka, no niestety, niestety nie, 25 minuta, cały czas 0-0. W końcu musi paść ta bramka, w końcu musi paść ten gol na 1-0. Oczywiście mówię w kontekście naszych piłkarzy. No i sytuacja <laughs> wygląda bardzo podobnie, no. Bramkarz Kazachstanu wybija do przodu, my wygrywamy pojedynek główkowy, staramy się tutaj coś zrobić. Może teraz Robert Lewandowski nie chciał strzelać. Zieliński, no musimy tutaj zastosować niestety atak pozycyjny. Ale zobaczmy, no może teraz, dlaczego Piotr Zieliński, ależ on ma ochotę na tą bramkę. Ależ on chce strzelić tego gola, ale po raz kolejny obok słupka. No niestety, niestety, 37 minuta, Polska przeważa, Polska atakuje, Polska strzela, Polska straszy bramkę Kazachstanu, ale póki co na straszeniu tylko się kończy. Czekamy na tą najważniejszą statystykę, bo posiadanie piłki po naszej stronie, ilość podań, ilość strzałów, my cały czas przeważamy, no ale brakuje tego gola, tej bramki. Moder, może teraz Zieliński, Moder do Szymańskiego, tutaj Robert Lewandowski dostaje futbolówkę, może teraz, nie, Erlanow zablokował, ależ ta piłka nie chce wpaść, no ale po raz kolejny. Tak to wyglądało w pierwszej połowie, tak to i wygląda teraz. Kazachowie wybijają piłkę na naszą połowę, tracą ją. My ją dostajemy i <laughs> chyba nie wiemy do końca, co z nią zrobić. Chociaż teraz Moder, teraz może być niebezpieczny. Bereszyński, jaj, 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 jaj. Chyba za bardzo podpalił się nasz lewy obrońca. No prawa noga to jest ta jego lepsza noga, o którą było tyle dyskusji, czy prawonożny boczny obrońca może grać na lewej stronie, ale teraz zobaczmy, blisko było do tego, aby obrona Kazachstanu popełniła błąd. No i wracając do wątku Bereszyńskiego, no miał piłkę na tej swojej lepszej, prawej nodze.
Można było się pokusić o lepszy strzał, ale teraz zobaczmy. Zajnutinow, oj, dużo miejsca. Strzał! No i pierwsze uderzenie Kazachstanu na bramkę reprezentacji Polski, no ale na szczęście czujny Wojciech Szczęsny. No to byłaby wielka ironia losu, gdyby po takim spotkaniu, po jednym strzale Kazachstanu bramka wpadłaby, po prostu wpadłaby. Oj, tutaj teraz rykoszet od Dawidowicza bodajże. No i ta piłka nabrała takiego nieciekawej rotacji, taki w postaci takiego loba, który mógł wpaść za kołnierz Wojtka Szczęsnego. Ale po raz kolejny Polska. Krychowiak. Kamiński, no i zobaczmy, ciekawy to był pomysł Modery! I czy to będzie bramka? Nie! Piłka odbiła się od Roberta Lewandowskiego, ale i tak był spalony. No i zmiana na pewno w reprezentacji Polski. Wchodzi Świderski, Żurkowski, Jóźwiak, schodzi Robert Lewandowski. No ciekawa decyzja o tym, żeby zdjąć Roberta Lewandowskiego, ale rzeczywiście Robert w tym spotkaniu nie błyszczał. Wydawać by się mogło, że Kazachowie skutecznie go schowali do kieszeni. No a wiemy, że Świder w tych meczach towarzyskich strzelał bramki, ładnie mu szło. No i zobaczmy, Jóźwiak, podanie właśnie do Świderskiego. Czy teraz również pisze się na listę strzelców? Świderski, uderzenie, szaj, zada, świetna obrona, no ale dobre wejście naszego rezerwowego napastnika w ten mecz. To był ładny strzał, ale no bramkarz Kazachstanu w formie, ewidentnie, ale zobaczmy, dośrodkowanie Merkel to wybija, jeszcze Krychowiak powalczy. Dawidowicz ma piłkę, Bednarek. No to nie jest zawodnik, po którym oczekujemy oddania strzału, ale Żurkowski. Dobre odegranie do Krychowiaka, strzał z dystansu i też niecelny, też nad bramką, coraz mniej czasu. 80. minuta, cały czas remisujemy 0-0. Wstali kibice Kazachstanu, no liczą, że uda się być może teraz trafić tą bramkę na 1-0 i uda się z Polakami wygrać, bo póki co z perspektywy kibica Kazachstanu nie wygląda to źle, ale nie wygląda źle również to podanie do Sebastiana Szymańskiego, no to może być ta akcja, która w końcu zamknie ten mecz i tak też się dzieje. 87 minut, reprezentacja Polski. My, kibice, wszyscy musieliśmy czekać na tą pierwszą bramkę po tylu strzałach celnych, niecelnych. W końcu pada bramka, no ale trzeba oddać autorowi tego podania, że ten pas był świetny. Sebastian Szymański zachował zimną krew, lewa noga. No i w końcu mamy to prowadzenie. 3 minuty doliczone. Być może uda się strzelić tą bramkę 2 na 2-0, która już na pewno zamknie to spotkanie. Świderski. Żurkowski, tutaj jeszcze do Zielińskiego. Żurkowski, wymieniamy tą futbolówkę. Aj, tracimy piłkę, czy sędzia pozwoli jeszcze?
Dokończyć tą akcję, nawet jeżeli pozwolił, no to Grzegorz Krychowiak ładnym ślizgiem zakończył akcję Kazachstanu. Najważniejsze, mamy 3 punkty, ale nieskuteczność rażąca. Szczęście Kazachstanu pod ich bramką również. No ale koniec końców mamy zwycięstwo skromne, bo skromne po bramce Sebastiana Szymańskiego. No i najważniejsze, mamy kolejne 3 punkty i w tych eliminacjach po 4 meczach jesteśmy niepokonani. No i tym zwycięstwem mamy już 5 <laughs> punktów przewagi nad Włochami. No nieprawdopodobny scenariusz, no ale zobaczcie, no drugie Włochy mają 5 punktów, piąta Szkocja tych punktów ma 3. To są 2 punkty różnicy, no tutaj każda drużyna może powalczyć o ten awans na Euro 2024. No a póki co oficjalni gospodarze w rzeczywistości, no w tych eliminacjach po 4 meczach nie mają jeszcze zwycięstwa. To jest coś nieprawdopodobnego. Porażka z Węgrami, porażka z Irlandią Północną, remis ze Szwajcarią 2-2. No Węgry, Szwajcaria póki co awansują. Wszystko wskazuje, że Polacy również awansują, ale jeżeli chcecie mieć pewność co do tego i jeżeli chcecie zobaczyć, w jaki sposób Polska ewentualnie bądź nie awansuje na Euro 2024, to zachęcam, abyście już jutro wbili na mój kanał i zobaczyli kolejne spotkanie kwalifikacyjne. Tymczasem ja się z wami żegnam, życzę wam miłego poranka, popołudnia, wieczora, w zależności o której godzinie mnie oglądacie. Do zobaczenia, cześć i pa!